Sytuacja na rynku najmu wygląda w ten sposób, że stawki najmu rosną, ale one nie rosną aż tak szybko jak ceny na rynku nieruchomości, czyli ceny mieszkań rosną szybciej niż stawki najmu, a to powoduje, że jeżeli ktoś myśli teraz o inwestycji w mieszkanie na wynajem, to niestety, ale rentowność takiej inwestycji, zyski można powiedzieć, są trochę mniejsze niż były w przeszłości. Średnio to jest ciągle dość dobra inwestycja, dużo lepsza niż na przykład lokata bankowa, bo przy obecnych cenach taka inwestycja przynosi średnio około 7% brutto w skali roku, ale to przy założeniu, że takie mieszkanie jest wynajmowane przez pełne 12 miesięcy, no i bez uwzględnienia takich dodatkowych kosztów typu remonty, koszt kredytu i tak dalej. Więc te stawki rosną, ale nie rosną aż tak szybko jak ceny mieszkań. O 6% mniej więcej stawki najmów wzrosły w przeciągu ostatnich 12 miesięcy. I właściwie w tej chwili trudno powiedzieć, jak to będzie zmieniało się w dalszej przyszłości, dlatego że to spowolnienie gospodarcze, które nam nadchodzi, może spowodować, że na przykład liczba imigrantów, która będzie do nas napływała, się trochę zmniejszy, albo wręcz może zdarzyć się tak, że część z nich odpłynie, bo na przykład nie będzie mogło znaleźć dla siebie pracy. A to jest w tej chwili bardzo istotny czynnik na rynku najmu, no bo oczywiście imigranci gdzieś muszą mieszkać i nie kupują sami tych mieszkań, kupują je inwestorzy i później im wynajmują, no ale jeżeli nie będzie chętnych na wynajem mieszkania, to oni też nie będą tych mieszkań kupować, też stawki wtedy, koszt najmu może spaść. Jak na razie to zainteresowanie było bardzo, bardzo wysokie i te stawki, choć nie rosły aż tak szybko jak ceny mieszkań, to ciągle przynosiły bardzo atrakcyjne stopy zwrotu. Z punktu widzenia inwestora najwyższe rentowności, przekraczające 8% brutto w skali roku, są w Częstochowie i w Sosnowcu. I tam są właśnie, jeżeli porównamy sobie właśnie tą rentowność w różnych miastach, to tam właśnie ten zysk inwestycji jest największy. Warto pamiętać też o tych takich niuansach, nie tylko o tej teoretycznej stopie zwrotu, ale jak to w praktyce potem będzie wyglądało, bo można też, jeżeli ktoś jest dużym inwestorem, ma dużo mieszkań, to wynajmuje kogoś, kto tym wszystkim się zajmuje i to nie jest dla niego jakiś duży problem, ale jeżeli mamy jedno, dwa mieszkania na wynajem, to pewnie robimy to sami i wtedy to jest ważne, żeby to mieszkanie było też blisko, nie wiem, naszego miejsca zamieszkania czy blisko pracy, w taki sposób, żeby potem nie generowało to takich, powiedzmy, ukrytych kosztów. One nie są kosztami fizycznymi, nie ponosimy z tego tytułu jakiś, czy nie płacimy za to, ale zabiera nam to czas później, żeby pojechać na drugi koniec miasta i tam przyjmować właśnie osoby, które chcą to mieszkanie obejrzeć, czy zorganizować jakąś naprawę i tak dalej. To są wszystkie rzeczy, które też warto uwzględniać, rozważając tego typu inwestycje.